Coffee Day, dzień z kawą i kartą. Na dzisiaj mamy kartę litość, ale to nie broń Boże litość nad nami, tylko moi kochani, dzisiaj trafimy na życzliwe osoby. Na osoby, które chętnie nam w czymś pomogą, wyjaśnią, wytłumaczą albo otworzą nam na coś oczy. Dzisiaj szczęśliwe zbiegi okoliczności, które zadziałają na naszą korzyść. Poprawa samopoczucia u osób chorych. Poprawa w relacjach z innymi ludźmi. Tam, gdzie było jakieś kłótnie, jest dzisiaj fajny dzień na dogadanie się. To też rozwiązanie różnych problemów, ale też właśnie dzisiaj możecie otrzymywać zaproszenia na wyjazdy, na spotkania, na zjazdy klasowe, na wyskoczenie na wspólną kawę i warto je przyjąć, ponieważ tam możecie usłyszeć coś, co Wam się przyda, albo spotkać osobę, która w jakiś sposób będzie Wam pomocna. Życzę cudownego dnia.